Dzień dobry moi drodzy. Wtorek, 16 lipiec. Jęczmienie mamy pokoszone i dzisiaj w końcu ruszyliśmy w rzepak. Wszyscy koszą, tutaj widać, że pan Sylwek też obok, tutaj graniczyliśmy z nimi polem, też koszą rzepak. Do jelenia ostatnio założyliśmy nowe laczki i 7720 dzisiaj w transporcie. Ale muszę wam powiedzieć, że tak idę tutaj po tym ściernisku. Naprawdę to jest chyba pierwszy sezon, że rzepak jest taki, można powiedzieć, suchy, tak? Że są takie suche badyle, że się będzie fajnie kosiło, bo zawsze to takie, no zdarzają się miejscami jeszcze zielone, ale większość już jest takich fajnych, suchych, tak? To nie będzie też podbijało wilgotności. No fajnie, muszę wam powiedzieć, to będzie wyglądało. Oczywiście powiem wam, jak tutaj to będzie wyglądało tonażowo, no ale to mówię, jak skosimy, tak? Teraz jesteśmy na polu o powierzchni 4 hektarów, tam z tyłu jest taka dosyć spora góra, ale to odpalimy drona za chwilę i pokażę wam z góry, jak to będzie wyglądało. Widzę, że już tam pierwsza przyczepa za chwilę będzie pełna. Przystawkę do rzepaku tutaj mamy od New Hollanda TC56 Biso Integral. Ale kurzy się strasznie. Ale ja już przykładowo nie wiem, czy wy będziecie też to słyszeć. Ja już słyszę, że tak na rozdrabniaczu tak ciężko nie ma. Jak kosiliśmy jęczmień, to miejscami ta słoma jeszcze była, no nie do końca dojrzała i było słychać, jak go trzyma. A dzisiaj słyszę, że to idzie tak płynniej, że tak powiem. Lżej. Tu jest właśnie ta spora góra. Przyszłem tutaj teraz do tyłu. <clears throat> Na koniec pola. I zaraz wystartujemy dronem, zobaczymy, pokażę wam, jak to wszystko z góry tutaj wygląda. Wygląda, moi drodzy, ta góra. Już tutaj, no połowę już mamy skoszoną.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I tak się prezentuje, moi drodzy, ten kawałek pola, widzicie. Tam przy drodze sobie zostawiłem samochód. Jest, widać tam pole Szymona spresowane. O, ale widzę, że Rafał jedzie na dół z powrotem. Będzie jeszcze raz pod górę jechał. O, tam kosiliśmy jęczmień na tych górach. O, a tam widać, że pan Sylwek kosi przy rowie na dole.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I tuż za miedzą, można powiedzieć, jesteśmy na żniwach u pana Sylwka i Adama, tak? Też tutaj mają górki, górki, pagórki. Ale jadą ostro do przodu. Widać, że już musieli wczoraj kosić, bo tutaj jednak od drogi mieli dosyć spory kawałek wczoraj wykoszony, tak? My wczoraj nie kosiliśmy. My ruszyliśmy dzisiaj.
Ale się kopie. Nie może się wskrobać pod górę. Lexion 430, moi drodzy. No i tutaj widzimy, jak pan Sylwek się kopał pod górę, jak tutaj się nie mógł wydostać. U nas dosyć sporo, no dosyć sporo opadów ostatnio było, tak? Bardzo dużo popadało. Dlatego było widać, że wszyscy w koło rzepaki koszą, a my tylko pokosiliśmy jęczmienie i po prostu z takich warunków pogodowych nie mogliśmy kosić. Ale pan Sylwek ciśnie Lexiona, aż miło. O, a w oddali już Rafała widać nadciąga. Oj, widać, że też ma robotę, żeby się wciągnąć do góry. Jaki ma uślizg kół.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.